Cześć, nazywam się Jakub Konieczko i z wielką przyjemnością miałem okazję zaprezentować Wam jedną z moich ulubionych harmonik ustnych, harmonikę Marine Band Classic produkcji znakomitej firmy Hohner. Wykonałem piosenkę Nad ziemią, piosenkę, która jest z repertuaru mojego zespołu Forsal w specjalnej aranżacji, podkład Nikodem Gosławski, dzięki. I zwróćcie uwagę na to, że ten instrument, mając drewniany korpus, znakomite, wyjątkowe pokrywy, ma bardzo ciepłe brzmienie. Ja, przygotowując tą prezentację, pomyślałem sobie, że pokażę Wam, jak na tym instrumencie można grać rytmicznie, jak można grać improwizację, ale też jak można zagrać linię melodyczną, którą normalnie śpiewam, więc tak to też było przygotowane. Grajcie na harmonikach ustnych, bądźcie zdrowi i grajcie na Hohnerach. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć, hej.